Kochane dzieci, życzymy wam dużo zdrowia, dużo szczęścia, wzajemnej miłości, żebyście się szanowali. Dziękujemy wam za to, coście dzisiaj dla nas zrobili. Jesteście wielcy, trzymajcie się i miejcie dla siebie szacunek i wsparcie. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Ja też dziękuję mojej córci, że i ja, że doczekałam te lata, żebym ją pobłogosławiła w tym momencie dzisiejszym. I bardzo jestem szczęśliwa. I życzę im dużo szczęścia, zdrowia i no jeszcze potomstwa. Bo mają jedno, żeby córeczkę mieli. Dziękuję bardzo.
A ja to dziękuję za to, że doczekałam ostatnią wnuczkę. Za mąż wydano. I za to Bogu dziękuję.
Nie płakać. Bo same łzy lecą.
Kochane dzieci, żyjcie szczęśliwie na nowej drodze życia.
Tak, i zdrowiu.
Więc moi mili, kochani, serdeczni, życzę wam wszystkiego najlepszego, aby miłość nie przestała w was kwitnąć, aby wszystkie dni one mnie rozproszyły, ale to nie chodzi o to. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Dziękuję.
Mareczku, życzę Ci Tobie pięknych dni, takich, których zacząłeś i one się ciągną. Ja widzę, jak sobie zacząłeś radzić w życiu, bo Cię znam od takiego małego kajtelka. Wyrosłeś, pomogłeś dużo ludziom i sam sobie pomogłeś. Kocham Ciebie bardzo i wierzę w Ciebie, że jesteś
Nikt nie widział lisa i nie nagrał się na kamerę przecież.
tak mocny, że potrafisz przezwyciężyć te wszystkie trudności, które widziałeś w swoim życiu, którzy twoi rodzice przeżywali normalnie. Jesteś wielkim, mocnym facetem i sobie dasz radę i pociągniesz tą wspaniałą rodzinę, którą założysz, którą masz już założoną i będziesz pięknym wzrastał w świecie. Dziękuję.
Życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia, miłości, jak do tej pory jesteście. Nie rozpraszam, ale to.
A widziałeś tu kogoś od tego? No właśnie, do kogo chcesz napierdalać?
Cóż mogę więcej powiedzieć? No, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Trochę życia już żeście przeżyli, więc wszystko przed Wami. Dziękuję.
No.
Jezu, ona
Nie rozpraszaj!
Kurwa, Meksyk.
Ta pani robi to specjalnie, no dobra, nieważne. Maruś, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia.
Czekaj,
Niech ci goła Julka na stole zatańczy.
Czekaj, jeszcze nie.
No to mówcie.
On pokaże ręką, już.
Najpierw ty gadasz ty.
Sztos.
Próba mikrofonu raz.
Mów, no mów.
Zdrowia, szczęścia, pomarańczy, Maruś. Julka, wszystkiego najlepszego.
No dobra, do życia. Impreza sztos.
Ja bym ci, Maruś, coś powiedział, żeby Julka nie wiedziała.
Ja bym ci za dużo powiedział, ale nie chcę.
Można tam nie dopowiadać?
Jest zajebiście, może tak to powinienem mówić.
To już się kręci.
Najebałem się.
Bo nie wiadomo.
Dziękujemy ci bardzo za to, że nas zaprosiłeś.
Dziękujemy.
Ogólnie
Co złego to nie my.
Czasami jest czas, że rzadziej się widzimy.
Nie do powtórzenia.
Nie, jeszcze raz.
Ale pamiętaj o tym, że choćby co, zawsze jesteśmy razem.
Jeszcze raz, Jeszcze raz, ale spokojnie, bez tego.
Ja to muszę się pozbyć czegoś.
Marek.
Czego?
Dla ciebie naprawdę wszystkiego dobrego od nas wszystkich.
Tak jest.
Jesteś zajebistym człowiekiem.
Szczęścia, pomyślności.
Masz
Żebyś był zawsze sobą.
Dokładnie.
Tak jak teraz.
I żebyś się nie zmieniał.
Żebyś się nie zmieniał.
No pewnie. Masz zajebistą żonę. Teraźniejszą żonę.
Do mnie przyjdziesz na pomidory.
O!
Do mnie przyjdziesz, zrobimy głowicę.
No bo gdzie idziesz?
Na szaber, na pomidory.
Mariusz, Maruś, Maruś, u kolegi zrobisz głowicę.
Dokładnie.
Tu pomidory opierdolisz.
U drugiego zrobisz
Mi działkę obrobisz.
Będzie luz, nie?
Bardzo ci zajebiście.
Co więcej można?
Sąsiadowi dynamo przewiniesz, będzie gitara.
Mareczko, Julcia.
Zajebiście ci dziękujemy za te wspaniałe przeżycie.
Ja was kocham nad życie.
Jak dla mnie to jest impreza sztos. Naprawdę numer 3. Przepraszam, numer 1!
Co by się nie działo, wal kurwa jak gdybym o każdej porze dnia i nocy zawsze ci pomogę.
Nie tylko on, nie tylko.
A u mnie,
My wszyscy ci pomożemy.
żeby im nie przerywać, a u mnie, abyś w dzień dzień mi pilnował pomidorków i ogórków.
Pomożemy kurwa na zawsze.
O, Maruś, pilnuj mu ogórków, pomidorów, a ja przypilnuję, żeby było zajebiście pomiędzy nami.
Bo trzeba je w końcu podlewać, tak? Będziemy mieli co jeść.
Dobra, teraz ja bym chciał coś powiedzieć. Pamiętasz, Marek? Jak się poznaliśmy, miałeś Rometo Ogara 200. On cię sypał, wszyscy się ciebie śmiali. Ja pamiętam, kiedyś poszedłem do ciebie, powiedziałem: Marek, nie denerwuj się, naprawimy, dam radę, tak? Więc pamiętaj zawsze, masz problem, dam radę, przyjdź, zrobimy.
Bo przyjaciół poznaje się w biedzie na całe życie.
Dokładnie.
Choćbyśmy się mieli szukać, nasze kości się rozjeżdżają po świecie. Ale pamiętaj, że to, co dostałeś dzisiaj, obejrzysz sobie na spokojnie, jak emocje opadną. Może łza ci się wokół zakręci, a pamiętaj o tym, że na całe życie jesteśmy.
Dokładnie. To jest najważniejsze, nie?
Dla Marka, dla Marka.
To jest najważniejsze.
Jak ci się darzy?
Niech się więcej nie liczy.
Panowie, dla Marka. Wszystkiego dobrego.
Pamiętaj
Marku, trzymaj się. Mordo,
Nic więcej.
Pamiętaj. O każdej porze dnia i nocy dzwonisz po Zawsze mogę sobie wszystko.
Dokładnie.
Walak dym. Walak dym.
Bo jesteśmy jakoś.
Dokładnie.
Dziękujemy za to, że nas zaprosiłaś.
Jest bardzo chujowe jedzenie, aż taka się zesrała. Zaprosi cię Julka na swoje pomidory na działce.
Pomidory robią furorę. Ja mam na oknie zasadzone, to możecie sobie przyjść.
W życiu bym się nie spodziewała, że będzie tak beznadziejnie. Trzeba jeszcze raz nagrać. Jeszcze raz.
Ale cieniasy z was. Ja się wtrącę. Jest zajebiście. Naprawdę one się tak bardzo cieszą. Są tak przezajebiście zadowolone. I nawet nie wiedzą, co powiedzieć jeszcze na koniec. Dziękuję.
Dokładnie. Dziękujemy. Tak na poważnie to jest wszystko tak, jak powinno być.
super,
Jest super i dziękujemy za zaproszenie.
Więcej, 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 więcej.
Milena.
Więcej. Ej, halo.
Super zabawa, super konkursy.
Ja cię kręcę. Skąd wy się urwałyście?
Z choinki.
No. Wykasuj ich, proszę cię.
Ola, kochamy, do widzenia.
Mareczku, Julko, bardzo dziękujemy Wam za powierzoną nam rolę, powierzone nam zadania, za zaufanie, którym nas obdarzyliście. Myślimy, że stanęliśmy na wysokości zadania, że jesteście zadowoleni.
I mamy nadzieję, że na nowej drodze życia dacie radę z sobą wytrzymać do końca, jeden dzień dłużej. Jeszcze raz Wam dziękujemy za wspólny spędzony czas i tą przemiłą imprezę. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Kochajcie się i bądźcie dalej szczęśliwi, tak jak jesteście.
Dziękujemy.
Julio, pamiętajcie, że życia nie da się przekochać. Będą zawsze problemy, ale macie siebie.
Nie zginie! To jest to
To, co nie dacie radę, sami
nie, lepiej nie.
Wiecie, gdzie mieszkamy, Że możecie zawsze zadzwonić, przyjechać i zawsze pomożemy.
Kochamy Was.
Jesteście super cool i dzięki za zaproszenie.
Impreza pierwsza klasa.
Dziękujemy za zaproszenie.
Julko, Marku, bawimy się najlepiej na świecie.
Marek,
Najlepsze do tej pory, jak byłem.
I życzymy wam
szczęśliwego nowego roku.
Ja pierdolę. Wszystkiego naj, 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 naj,
Szczęśliwego
Na nowej drodze życia.
Na nowej, starej drodze życia.
Starej nowej.
Tak.
Tak.
Jeszcze jednego plus.
Tak. Jesteście najlepsi.
Jeden plus. Dziewczynka.
Plus?
Jeszcze jedno dziecko. Dziewczynka.
Trzy.
Tak.
Nie wiem jakie będzie. Trzy.
Trzy. Trzy. Trzy.
I love you.
Kochamy was, dziękujemy
Jesteście z nami? Tak. I Marek, pamiętaj, nazwisko musi przetrwać. Przetrwać musi. Prawda? Musi? Musi. Jest.
Żeby zagrało żono moja.
Dziękujemy wam za zaproszenie, naprawdę było naprawdę fajnie. Mega zabawa, cudownie było, naprawdę.
Zdjęcia, prawda?
Naprawdę mega robota, dziękujemy.
Ale też robi zdjęcie.
Się nie wyśpię, zmęczony kłamy.
Stop.
Moment.
Weź, nie
Marek i Julia, słuchajcie. Taka impreza to się nie zdarza raz, 2, 3, 4, 5 lat. Ale słuchajcie, więcej już tych ślubów nie bierzcie, rozwodów, tylko tą noc zapamiętajcie, bo to my i inni tu goście tak się bawili, że nie zapomną tego do końca życia.
Dbajcie o swoją miłość, nie kłóćcie się, wybaczajcie sobie wszystko, żeby w małżeństwie trwać jak najdłużej. I ciągle, ciągle pielęgnujcie swoją miłość, aby była coraz bardziej wartościowa. Tego wam życzymy.
Daj, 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 daj. I pamiętajcie, obrączki do czegoś zobowiązują. Nie chciałbym usłyszeć coś <laughs> negatywnego, bo...
Buziaki.
Buziaki, pozdrawiamy.
Żeby tak samo było słodko między wami, jak między nami.
Widzimy się na rocznicy. I pozdrowienia dla kamerzysty.
Uwaga. Halinka teraz nam powie, jak się fajnie bawimy.
Urwis. Bawimy się świetnie, dziękujemy za zaproszenie i życzymy wszystkiego najlepszego, wielu lat w miłości, szczęściu i zdrowiu.
Kochajcie się, kochani, i wierzcie, że miłość to jest taka rzecz, którą trzeba się kłócić, ale idźcie do łóżka wieczorem spać w zgodzie. I to będzie najważniejsze.
Tak, posłuchajcie. Seks w życiu odgrywa bardzo dużą rolę.
Najważniejszą rolę.
A może nawet najważniejszą rolę, tak. Zgadzam się tu z kolegą, Halinka też może Bardzo ważną rolę.
ważna rola.
Jak będziecie tak, tak robić, że
ale powiemy powiemy wam tak,
Ale to prawda, nie wolno się kłaść, spać pokłóconym.
Skłóconym. Jak będziecie się kłaść Pogodzeni, to zobaczcie.
posłuchajcie, zobaczcie na nas. ile seksu musieliśmy zrobić, żeby się tego dowiedzieć.
To będziecie mieli
A jeszcze jest jeszcze jedna rzecz, którą byśmy wam chcieli przekazać, nasze kochane Julia i Marek, że jesteście naprawdę zarypiastymi ludźmi.
Super para.
Super para i pasujecie do siebie naprawdę super.
Kochajcie się.
I trzymamy za was kciuki i pamiętajcie, musicie pobijać rekordy, to co my już zrobiliśmy z Agniechą, czyli 24, a wy na pewno zrobicie więcej.
Kochajcie się i się rozumcie.
Dlatego chyba już nie ma w kim więcej nadziei niż właśnie was. Dlatego przekazujemy wam teraz, tak chciałem coś powiedzieć mądrego, ale nie wiem, czy mi wyszło.
Nasze mądrości, nasze mądrości.
Nasze wszystkie mądrości.
Nasze mądrości,
Wszystkiego najlepszego.
Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
bo to są najważniejsze mądrości.
Tak.
Dziękujemy.
I szacunek jest bardzo ważny w związku. Bardzo, bardzo ważny.
Dziękujemy.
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 Cześć Państwo młodzi. Mój mąż był w poprzednim wejściu, to jest wszystko kłamstwo. To jest wszystko kłamstwo. Pokaż się mężu tutaj kłamliwy. To jest kłamliwy mąż. Nie, tak naprawdę to ja wam życzę szczerości, prawdy,
I szacunku.
Zaufania.
szacunku, Cicho bądźcie, teraz ja mówię.
Zaufania.
Zaufania. Teraz już nie możecie powiedzieć zaufania, bo ja powiedziałam.
Ja myślałam, że to od nas tak wszystkie życzy.
Wierności.
Z
Agnieszka mówi za wszystkich?
Czasami.
tą wiernością to jest tam różnie bywa.
Czasami.
Z tą wiernością to już nie przesadzajmy.
Tak, czasami.
Tak.
To czasami.
Czasami się zdarza, no różne tam.
Bo w sobotę to nie zdrada.
Na wyjeździe to nie zdrada.
I w sobotę nie zdrada.
I w sobotę nie zdrada.
I w piątek nie zdrada.
W piątek na wyjeździe też nie zdrada.
Tak. I jak jeździsz w delegację, to nie zdrada.
Nie, nie zdrada.
Więc pamiętajcie, słuchajcie, nie wszystko jest zdradą.
Nie.
Po prostu...
To się robi dla utrzymania małżeństwa.
Dla pikanterii.
Tak.
Ale dopiero po jakimś czasie, nie tak na początku, no daj spokój.
Ale oni już są ze sobą 10 lat.
Dobra, ale teraz dopiero świeżo tak.
No to się nudno zrobiło, to teraz dopiero niech się...
Patrz, patrz jak fajnie to, pięknie to ujęłeś.
No to właśnie jak się nudno zrobiło, to się pobrali.
No.
Ja wam życzę z całego serca, żebyście się bardzo kochali, żebyście się rozmnażali, bo macie zajebistego syna.
I geny macie zajebiste.
Macie fajne, ja już napisałam im tam, macie fajne geny, nie zmarnujcie ich.
Tak?
Macie super syna, czekamy na waszą piękną córeczkę, albo na drugiego super syna. I dalej. Jesteście obydwoje piękni, młodzi i życzymy wam, ja wam życzę z całego serca wszystkiego najlepszego i powiem wam jeszcze, że bawię się wyśmienicie.
Ty, Agnieszka, od kiedy ty się nadajesz do przemówień? Zajebista zabawa.
Straciłam trochę głos przez to śpiewanie.
A ja 30 zł straciłam, bo dwa raz, dwa na tań
Ty, Alina, ty tak
Dobra.
dałam dwie dychy i do kościoła dałam dwie
zmalałaś trochę jakoś grubo.
Ale ja się bawię wyśmienicie i bardzo was kocham i bardzo wam
dychy. To już 4 dychy było.
Ja też ich kocham.
kibicuję i trzymam za was kciuki, żeby się wszystko udało.
Tak.
Teraz o.
Słuchajcie, no co tu dużo dodawać?
Wszystko powiedziała, nie?
Ona wszystko powiedziała i cały czas egoistycznie mówiła ode mnie, ode mnie, ode mnie, a tu są raz, dwa, trzy twarze i myślę, że my we dwie mamy tyle samo do dodania.
Czy ona
Co my trzy?
Basia.
A ja jeszcze chciałam coś dodać a propos.
To jest moja żona?
Powiem wam jeszcze a propos, że rodzina jest najważniejsza. I jak będziecie mieć za 20 lat, za 30, dzieci wasze będą dorosłe, to cholera jasna, pamiętajcie o ciotkach, o kuzynach, o jakichś praciotkach.
I pamiętaj, Marek, jak ci ta Julka tak cię wkurwi naprawdę i nie da ci tego czwartego piwa wypić w tym tygodniu, no to przyjdź do ciotki, to ci te piąte da, no.
Tak.
No.
Rodzina, powiedzcie ze mną, rodzina jest najważniejsza.
Jest jednością. Kochamy
I dla was, kochani.
Nagrywasz, gościu?
Młodzi, bawimy się świetnie.
Jesteśmy...
To jest najlepsza impreza od kilku lat.
I życzymy wam dużo zdrowia i dużo szczęścia.
A przede wszystkim Pamiętajcie obydwoje.
dużo miłości.
Facet jest szyją, a żona jest głową. Jedno kręci, a drugie myśli. Zapamiętajcie to sobie na całe życie i żyjcie w szczęściu, w zgodzie i bez osób trzecich.
Życiem jaka róża, takie kolce.
Wasze myśli i wasze decyzje. Nikt, żeby wam się nie wtryniał w wasze małżeństwo i w to, co robicie.
Ja bym chciał powiedzieć, żebyście byli zawsze szczęśliwi.
Bardzo was kocham.
Zawsze się kochali tak, jak się teraz kochacie. I żeby nic tego nie zmieniło.
No i
żadne pieniądze, ani Bo potrafić przebaczać trzeba umieć.
ani nic, ani nikt.
I wszystko można przebaczyć. Pamiętajcie. Trzymajcie się, bądźcie zawsze szczęśliwi.
Najważniejsza jest zgoda.
Dzięki.
Kto pierwszy?
Zajebiście bawimy.
Raz, dwa, trzy.
Chcielibyśmy Wam bardzo podziękować za zaproszenie, za super zabawę. Było bardzo miło.
Cudownie.
Jest dalej, jak widać, tutaj przybliżę. Red Bull musiał wjechać. Poszliśmy na stację specjalnie, nie? Żeby mieć więcej siły, bo już nie mamy. Znaczy nie, no mamy cały czas. I mieliście bardzo sympatycznego księdza.
Dziękujemy.
Ksiądz był super.
Fajnie było.
Pierwszy taniec, dziękujemy w ogóle też za zaproszenie do tego tańca, było... Iście, nie będę przeklinała głośno. Możesz. Mój mąż się bardzo dobrze bawi. Braciszek.
Kuzynek.
Braciszek.
Maruś, ja jestem się tak kurewsko dumny, zasłużyłeś na to całym swoim życiem i tym, co ci się stało, jestem się dumny kurewsko, wyrosłeś na takiego człowieka, że aż się zazdroszczę. Twoje zdrowie.
No to powiedz coś od siebie, daj buziaczka.
I dziękujemy. Dziękujemy.
Dobra, dam jeszcze buziaczka. To my też.
Witaj, Julio. Bardzo miło nam, że zaprosiłaś nas na wasz ślub. Ogólnie bawimy się bardzo dobrze, jedzonko jest przepyszne i chcielibyśmy życzyć Wam wszystkiego co najlepsze i spełnienia marzeń.
Chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim gościom za przybycie, świadkom, którzy włożyli dużo trudu w przygotowania do naszego wesela i wszystkim, wszystkim po prostu, którzy byli obecni dla nas w tak ważnym dniu.
Jesteście wspaniali, bardzo Wam dziękujemy za obecność, za wsparcie w tym naszym ważnym dniu, najważniejszym w życiu.
Mamy nadzieję, że zabawa była udana i zapamiętacie to do końca życia.
A teraz porywam pannę młodą na muzykę ślubną.
Porywam.
Do zobaczenia.